Siemanko, witam bardzo serdecznie już w siódmym odcinku serii Życie według mnie i dzisiaj będę poruszał temat utraty bliskiej osoby. Był to pomysł podrzucony przez kilka osób z tego co widziałem na, w sekcji komentarzy. Dlatego chciałem wam troszeczkę o tym opowiedzieć, jak to wygląda z mojej perspektywy, jak ja sobie z tym poradziłem. Mimo że byłem w takim wieku, który no raczej nie był zbyt przychylny do tego, żeby jakoś mocno to zrozumieć, czy, czy poradzić sobie z tym, ale chciałem wam opowiedzieć o moich, o moich odczuciach. To tak. <clears throat> Utrata bliskiej osoby. Miałem niestety taką sytuację w życiu, w, nie, kiedy miałem niecałe dziesięć lat, moja mama zmarła na białaczkę. No i zostałem sierotą wtedy, ponieważ no ojca, tak jak prawdopodobnie wiecie, nie znam już od urodzenia. Nie wiem, kim jest i nie chcę go poznać. Natomiast mamę straciłem, jak miałem niecałe dziesięć lat i zacząłem się wychowywać z dziadkami i u mnie to wyglądało tak, że akurat wtedy szedłem do czwartej klasy podstawówki i u mnie to wyglądało tak, że przez pierwszy cały rok szkolny tak naprawdę przepłakałem. To, to pamiętam, z czwartej klasy najwięcej pamiętam płaczu. Tak naprawdę nie pamiętam, o czym się uczyłem, nie pamiętam, co robiłem. Najbardziej pamiętam to, że bardzo dużo przerw na, pomiędzy lekcjami. To był po prostu płacz, po prostu dół, czysty smutek najzwyczajniej w świecie. I jak sobie z tym poradziłem? Wydaje mi się, że najzwyczajniej w świecie, wiem, że to może być takie troszkę dziwne i takie banalne wręcz, to co powiem, ale wydaje mi się, że to jest po prostu akceptacja. Akceptacja tego, co się stało. Dalej mam takie momenty, że wspominam mamę i chce mi się płakać, nawet teraz, <laughs> ale postaram się powstrzymać. I tutaj chodzi najzwyczajniej w świecie o to, żeby zaakceptować ten fakt, że no tej osoby już faktycznie z nami po prostu nie będzie i trzeba sobie jakoś radzić dalej. W moim przypadku wyglądało to tak, że no moja mama zmarła, jak miała trzydzieści jeden lat i no zaraz będę w, prawie że w jej wieku, tak? Za cztery lata będę miał tyle samo lat, co ona, kiedy, kiedy właśnie zmarła. I wiecie co? Powiem wam, że ja sobie przyjąłem taką taktykę, że tak to ujmę, że żeby żyć w taki sposób, żeby była po prostu ze mnie dumna. Żeby wiedziała, że faktycznie jestem jej synem, że jestem tak dobrą osobą, jak ona była w życiu, bo z tego co wiem, to jestem bardzo podobny do mamy względem tego, jaką jestem osobą, że jestem dobrą osobą.
Dojrzałem do tego przede wszystkim, żeby być dobrą osobą, bo do tego też trzeba dojrzeć. I po prostu cieszę się, że postępuję w życiu tak, że nie przyniósłbym jej wstydu. Na chwilę obecną, bo kiedyś to żyłem jak śmieć po prostu, mógłbym powiedzieć, swoim zachowaniem. A teraz wiem, że żyję w taki sposób, od niedawna, co prawda, ale, ale tak jest, że żyję w taki sposób, że śmiało mogłaby powiedzieć, że faktycznie to jest mój syn i jestem z niego dumna. I to mi się wydaje, że, że to jest taki, taki sposób na to, jak sobie z tym poradzić. Potrzeba przede wszystkim czasu. Potrzeba czasu, żeby się oswoić z tą wiadomością, bo na początku to jest szok. Ja w ogóle pamiętam moment, kiedy zmarła moja mama, bo wróciłem akurat wtedy z babcią i z kuzynem ze spaceru, no i zadzwonili ze szpitala z Warszawy właśnie, że moja mama nie żyje. I powiem wam, że ja płakałem przez pięć albo dziesięć minut. I najbardziej to płakał, płakała moja babcia właśnie i płakał mój kuzyn, który akurat wtedy u mnie był. Ja przestałem płakać po pięciu czy po dziesięciu minutach. Jakoś tak po prostu zacząłem już do tego, zacząłem się z tym powoli yy, oswajać, z tą wiadomością, że no już po prostu jej nie będzie, nie? I najważniejsze rzeczy, których potrzebujecie, to jest czas i akceptacja. To wiąże się jedno z drugim, ponieważ wraz z upływem czasu po prostu będziecie w stanie już zaakceptować ten fakt. I wydaje mi się, że najlepsze po prostu działanie jest takie, żeby być dobrym człowiekiem i żyć w taki sposób, żeby ta osoba, którą straciliście, po prostu była z was dumna i żebyście nie mieli sobie nic do zarzucenia. Najzwyczajniej w świecie. I to mi się wydaje, że to jest właśnie taki, może nie złoty środek, ale jakiś środek na, na poradzenie sobie z utratą bliskiej osoby. Po prostu, żeby być dobrym człowiekiem, robić dalej swoje, iść w dobrym kierunku, zaakceptować ten fakt i żyć w taki sposób, żeby ta osoba, jeżeli patrzy na nas z góry, to, to żeby powiedziała, no jestem dumny, bądź jestem dumna. I to jest chyba tyle. Także dziękuję wam za yy, ten odcinek Życia według mnie. Oczywiście podsyłajcie kolejne tematy, które byście chcieli, żebym nagrał. Przypominam, że nie nagrywam tematów, z którymi nie miałem związku, nie miałem odczucia, czyli depresja raczej odpada. Nie piszcie już o tej depresji, bardzo bym prosił, bo nie mam pojęcia, jak sobie poradzić z depresją. No i co? I to było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym Życie według mnie za tydzień. Do następnego i trzymajcie się.